Apple zaskoczyło wszystkich, ale niekoniecznie w pozytywny sposób. Zamiast iPhone'a S E wypuścili coś innego, czego nikt się nie spodziewał, iPhone'a szesnaście E. Czym się różni? Czym go warto kupić? O tym dzisiaj będziemy rozmawiać, ale nie pominiemy też D J I, które pokazało nowy gimbal, który może stać się must have dla każdego filmowca, więc nie przegapcie tego odcinka. Zapraszam. Ej, no nie wierzę. W zeszłym tygodniu mówiliśmy o tym, że Apple ma wypuścić, e, iPhone'a S E, a tu niespodzianka, zamiast niego mamy iPhone'a szesnaście E. Czy to rewolucja, czy to jest po prostu prze-, przycięta wersja iPhone'a szesnaście? Jak to w Apple bywa, są zmiany, które cieszą, ale i takie, które złamią Wam serce. Tak, mówię o braku MagSafe, ale spokojnie rozłożymy ten model na czynniki pierwsze i sprawdzimy, czy warto go kupić, czy może lepiej dołożyć trochę i kupić iPhone'a szesnaście. Na koniec mam jeszcze coś ekstra, nowe gimbale od D J I, które mogą zmienić, w jaki sposób nagrywacie filmy smartfonem, ale nie tylko smartfonem, ale o tym później. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, no to jest czas najwyższy, żeby to zrobić. A teraz lecimy z iPhone'em szesnaście. A więc co nowego w iPhone'ie szesnaście E? Apple oficjalnie kończy linię S E, wprowadza iPhone'a szesnaście E jako swoją nową, tańszą opcję. Na pierwszy rzut oka wygląda jak iPhone szesnaście, ale nie do końca. Ma sześć przecinek jeden cala ekran O L E D, ten sam procesor A osiemnaście, U S B C i Face I D. Ale nie dajcie się zwieść, ekran, bateria i aparat są inne. No i niestety nie ma MagSafe. Inteligencja Apple. Tutaj nie ma się do czego czepiać, z czego, z tego co widać, ten telefon jest w pełni przystosowany do korzystania z tej funkcji. Podobno będzie ona w pełni dostępna w Polsce już od kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego, więc nie będę Was na razie tutaj nią nudził. To, że iPhone szesnaście E ma ekran O L E D, nie znaczy, że jest to identyczny ekran jak w iPhone szesnaście. Przede wszystkim jest ciemniejszy. Jego maksymalna jasność to osiemset nitów, podczas gdy iPhone szesnaście to tysiąc nitów. W trybie H D R różnica jest jeszcze większa, tysiąc dwieście nitów zamiast tysiąc sześćset nitów. Największą różnicę jednak zobaczycie na zewnątrz, w pełnym słońcu. iPhone szesnaście ma tutaj tryb dwa tysiące nitów, który sprawia, że ekran jest dobrze widoczny w ostrym świetle. W iPhone szesnaście E tego trybu niestety nie ma w ogóle. Dla kogoś, kto często używa telefonu na dworze, różnica może być naprawdę odczuwalna. Bateria. Mimo tego samego procesora A osiemnaście, Apple podaje, że pozwala ona na dwadzieścia sześć godzin odtwarzania wideo, czyli jest to o dwie godziny więcej niż iPhone szesnaście. I tutaj to jest akurat no, coś fajnego, bo zazwyczaj w tych tańszych modelach to się skraca bateria, a nie wydłuża. Jeśli chodzi o ładowanie, brak MagSafe to duży problem. iPhone szesnaście i obsługuje tylko standardowe Q I siedem i pół wata, podczas gdy iPhone szesnaście ładuje się magnetycznie z mocą piętnastu watów.
I tutaj będzie to różnica, na pewno ładowanie bezprzewodowe będzie dużo, dużo wolniejsze. No i oczywiście też musicie uważać, że telefon może tylko leżeć na tej ładowarce, nie można go powiesić, chyba że sobie tam dokleicie jakiś kawałek metalu, który będzie po prostu trzymał to, żeby ten MagSafe działał. Jednak czy ma to sens? Ładowanie bezprzewodowe w szesnaście E jest i tak dwa razy wolniejsze. Jeśli do tej pory korzystaliście z ładowarek MagSafe, będziecie zawiedzeni. Aparat. Apple zastosowało w iPhone szesnaście E aparat czterdzieści osiem megapikseli. W rzeczywistości jest to sensor Fusion, e, czyli aparat, który łączy czterdzieści osiem megapikseli i dwanaście megapikseli w jeden moduł. Tryb działania to czterdzieści osiem megapikseli, ale jeśli przełączymy się na dwa razy zoom, to nie ma drugiego obiektywu. Apple po prostu cyfrowo, e, przycina zdjęcie z głównego aparatu. To oznacza, że mamy dwa aparaty w jednym sensorze, ale brakuje oczywiście dodatkowych obiektywów, takich jak szerokokątny na przykład. Czy to wada? Jeśli robisz standardowe zdjęcia, nie. Jeśli kadry, lubisz szerokie kadry, będziesz zawiedziony. Niestety iPhone szesnaście E ma też okrojone funkcje zdjęć i wideo. Możecie na przykład robić zdjęcie w trybie portretowym, ale nie możecie, e, ze zwykłego zdjęcia zdecydować się później, że chcecie, żeby weszło w tryb portretowy, tak jak można w wyższych modelach. Wideo na przykład nie ma trybu filmowego, czyli cinematic. Apple na pewno zdawało sobie sprawę z tego, że nie każdy potrzebuje tyle bajerów, ale każdy powinien mieć iPhone'a. Dlatego dali okrojoną wersję w niższych cenach. No właśnie, ceny. Cena, którą trzeba zapłacić za iPhone'a szesnaście E w Polsce, to wersja sto dwadzieścia osiem giga kosztuje trzy tysiące złotych, wersja dwieście pięćdziesiąt sześć kosztuje trzy i pół tysiąca, wersja pięćset dwanaście gigabajtów kosztuje cztery i pół tysiąca. Dla porównania iPhone szesnaście sto dwadzieścia osiem giga kosztuje cztery tysiące, dwieście pięćdziesiąt sześć kosztuje cztery i pół tysiąca, a pięćset dwanaście kosztuje sześć tysięcy. Czy warto dopłacić tysiąc złotych do iPhone'a? No może niecałe tysiąc, bo w tej chwili już pięćset albo sześćset. O, polscy sprzedawcy obniżyli cenę na iPhone'a szesnaście, prawdopodobnie żeby podtrzymać go na rynku i żeby nie wszyscy się rzucili na tańszy model. Jeśli zależy Ci na jaśniejszym ekranie, lepszej baterii, MagSafe, no i drugim aparacie, tak to warto dopłacić. Ale jeśli po prostu chcesz solidnego iPhone'a w niższej cenie, iPhone szesnaście E to dobry wybór. Podsumowując, czy warto kupić iPhone'a szesnaście E? Dla kogo jest szesnaście E? Dla tych, którzy chcą nowoczesnego iPhone'a w niższej cenie, dla tych, którym nie przeszkadza brak MagSafe i wyspy, właśnie wyspy notabene też nie ma w tym egzemplarzu, dla tych, którzy chcą dobry procesor i długie wsparcie aktualizacji. Dla kogo nie jest ten telefon? Dla tych, którzy korzystają z MagSafe, brak tej opcji to jest naprawdę duży minus. Dla tych, którzy używają telefonu na dworze, ekran może być czasami za ciemny. No i dla fanów fotografii, brak ultraszerokiego obiektywu może być rozczarowujący. Dajcie znać w komentarzu, co Wy sądzicie o iPhone szesnaście E, czy to świetna opcja, czy może Apple znowu coś wykastrowało, żeby wyciągnąć trochę więcej kasy. Piszcie w komentarzach. A teraz coś dla fanów filmowania. D J I wypuściło nowe gimbale, które mają być odpowiedzią na nowy gimbal Insta trzysta sześćdziesiąt, który już tam na pewno widzieliście.
Czy są one warte swojej ceny? D J I Osmo Mobile siedem i siedem P to najbardziej zaawansowane gimbale do smartfonów, jakie D J I kiedykolwiek stworzyło. Zaawansowana stabilizacja trzyosiowa w Osmo siedem i siedem P oferuje jeszcze lepsze tłumienie wstrząsów i drgań, co sprawia, że nawet dynamiczne nagranie, na przykład bieganie albo jazda na rowerze, wyglądają płynnie. Inteligentne wykrywanie ruchu. D J I poprawiło algorytm śledzenia ruchu, co pozwala na płynniejsze przejścia między kadrami i szybszą reakcję na nagłe ruchy. Tryb Dynamic Zoom, czyli tak zwany efekt Dolly Zoom. Tło się oddala, a na przykład człowiek się zbliża. Tryb Spin Shot pozwala na dynamiczne obracanie smartfonu wokół własnej osi, tworząc kreatywne ujęcia. Kontrola zoomu i ostrości. Nowy, ulepszony przycisk pozwala na płynne przejścia między zoomem a ostrością. Active Track siedem zero, inteligentne śledzenie ruchu. Jeszcze lepsze wykrywanie twarzy i obiektów. D J I poprawiło algorytm A I, dzięki czemu gimbal szybciej reaguje na ruch i nie gubi oki-, obiektu podczas szybkich zmian kierunku. Automatyczne kadrowanie. Active Track siedem zero samodzielnie dostosowuje kadr, żeby osoba zawsze była dobrze widoczna na środku ujęcia. Śledzenie zwierząt i pojazdów. Teraz gimbal rozpoznaje nie tylko ludzi, ale także zwierzęta i pojazdy, co sprawia, że jest bardziej uniwersalny. Działa nawet w trudnych warunkach, na przykład słabe oświetlenie czy dynamiczne sceny sportowe. Teraz tak, są, jako że są dwa modele, jaka jest różnica między nimi? Oba modele są świetne, ale Osmo Mobile siedem P oferuje kilka dodatkowych funkcji. Doczepiany moduł wielofunkcyjny w siedem P posiada wbudowany odbiornik mikrofonu, czyli jak macie taki mikrofon, jak ja mam tutaj, możecie go bezpośrednio połączyć właśnie z tym modułem. I to jest bardzo fajna opcja, bo wiem, dużo osób mówi, że można te mikrofony połączyć z telefonem przez Bluetootha, ale jakość dźwięku jest wtedy całkowicie inna, więc po-, potrzebują one czegoś właśnie takiego, który będzie ich dedykowanym odbiornikiem i to jest właśnie ta funkcja. Moduł ma też oświetlenie L E D, co pozwala lepiej doświetlić scenę. Ten moduł pomaga też śledzić, e, bez aplikacji D J I Mimo, dzięki czemu można go używać, e, z innymi aplikacjami, na przykład takimi jak Instagram czy TikTok. Jeśli ktoś używa natywnej aplikacji TikToka, to to śledzenie będzie dostępne, czego nie ma w mniejszym modelu. Ale jeśli ktoś nagrywa na natywnych aplikacjach i może sobie pozwolić na to, żeby włączyć D J I Mimo, no to ten moduł tak nie do końca jest tutaj potrzebny. Wbudowany wysięgnik i statyw. I tutaj jest też rozdzielenie na dwie wersje, bo w wersji siedem jest tylko statyw, czyli trzy nóżki wychodzą od spodu. W wersji siedem P jest też dwudziestokilkucentymetrowy selfie stick tak zwany, na którym można oczywiście sobie, e, zrobić jakieś fajniejsze ujęcia, bardziej kreatywnym być, e, w tym przypadku. Osmo siedem P ma lepszą baterię i działa do dziesięciu godzin, czyli dłużej niż standardowe modele. E, producenci mówią, że można nim ładować jeszcze telefony, że można nim ładować iPhone'a, ale patrząc na pojemność baterii jest to raczej tylko doładowanie takie niż typowe ładowanie od zera do stu procent. Ale zawsze się może przydać, jakby gdzieś nam padło. Cena?
E, Mobile siedem kosztuje około pięćset złotych, a wersja siedem P kosztuje około osiemset złotych. Osmo Mobile siedem to świetny wybór, jeśli chcesz kompaktowy gimbal i lekki i niedrogi. E, jeśli pot-, nie potrzebujesz wbudowanego oświetlenia, nie używasz zewnętrznych mikrofonów, jeśli używasz aplikacji D J I Mimo i nie ma to dla Ciebie absolutnie znaczenia, że to jest ta aplikacja, a nie każda inna, to ten model będzie dla Was w sam raz wystarczający. Osmo Mobile siedem P jest lepszym wyborem, jeśli nagrywasz vlog, vlogi i relacje na żywo, wbudowany mikrofon poprawi Ci dźwięk, dodatkowo L E D zwłaszcza poprawi jakość obrazu, zwłaszcza nocą. Potrzebujesz możliwości śledzenia obiektu bez aplikacji, no to wtedy siedem P jest dla Ciebie lepszą wersją. Jeśli natomiast jesteś już prawie pro i zamiast nagrywania telefonem masz już mały jakiś bezlusterkowiec albo coś podobnego, to D J I wypuścił dla Ciebie też coś specjalnego. D J I R S cztery Mini to kompaktowy, e, gimbal dla twórców, lekki i zaprojektowany z myślą o twórcach treści, którzy potrzebują mobilnego, ale jednocześnie zaawansowanego urządzenia do stabilizacji obrazu. I tylko tak Wam krótko o nim wspomnę. Kluczowe cechy, e, D J I R S cztery Mini to lekka konstrukcja, waży zaledwie osiemset dziewięćdziesiąt gramów, co czyni go idealnym towarzyszem dla vlogerów i towarzyszy podróży. Wysoka nośność, mimo że niewielkiej wagi gimbal obsługuje urządzenia o wadze do dwóch kilogramów, co pozwala na montaż zarówno, e, aparatów bezlusterkowych, jak i smartfonów. Automatyczne blokady osi. Druga generacja automatycznych blokady osi przyspiesza proces rozkładania i składania gimbala, co oszczędza czas podczas jego pracy. Inteligentne śledzenie, czyli nowy model R S Tracking Intelligent, e, umożliwia śledzenie obiektów. Jest to bardzo przydatne dla, przydatne dla twórców, którzy pracują w pojedynkę. Jest to coś takiego jak w modelu, e, Osmo Mobile siedem. Szybkie przełączenie do trybu pionowego. E, trzecia generacja natywnego przełączenia z trybu pionowego umożliwia błyskawiczne przejście między orientacją poziomą a pionową, co jest idealne dla twórców treści przeznaczonych do platform mobilnych. Dostępne wersje w Polsce to R S cztery Mini, standardowa wersja dostępna w cenie tysiąc osiemset pięćdziesiąt złotych. Jest też wersja combo. W zestawie moduł śledzenia z uchwytem briefcase, em, i jest to w cenie dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych. Podstawowa wersja zawiera gimbal, płytkę szybkiego montażu, zestaw niezbędnych kabli i akcesorii. Natomiast wersja combo, oprócz tych samych elementów, posiada też zestaw combo zawierający dodatkowy moduł R S Intelligent Tracking oraz uchwyt Briefcase Handle. R S Intelligent Tracking umożliwia inteligentne śledzenie obiektów bez potrzeby korzystania z aplikacji D J I Mimo, czyli to, co już znamy. Jest szczególnie przydatne dla twórców pracujących samodzielnie. Briefcase Handle jest to uchwyt umożliwiający Filmowanie z niskich kątów zapewnia większą stabilność i komfort pracy podczas nagrywania. Wybór między standardową wersją a combo zależy od indywidualnych potrzeb. Jeśli potrzebujesz zaawansowanych funkcji śledzenia, potrzebujesz nagrywać z różnych perspektyw, no to wersja combo będzie dla Ciebie lepszym wyborem. Jeśli natomiast zależy Ci na podstawowych funkcjach, no to wersja zwykła wystarczy. No i to by było tyle na dzisiaj. Słuchajcie, ja ten odcinek nagrywam na bardzo szybko, więc tak troszkę po łebkach i proszę wybaczcie za to, bo następny tydzień będzie prawdopodobnie już troszkę lepszy. Przez to, że się śpieszę. Cały tydzień nie miałem czasu spojrzeć na to, co się dzieje w internecie i całe nowości i wczoraj siedziałem pół dnia nad tym, żeby ten odcinek dla Was przyszykować, a wyszedł jak wyszedł. Będzie mi miło, jeśli dacie lajka, napiszecie komentarz, czy Wam się podobało, czy Wam się nie podobało, żebym wiedział, jak poprawiać to w następnych odcinkach i do zobaczenia za tydzień. Pa!